Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Miło nam po raz czwarty gościć w domach Państwa. Dziś pragniemy dalej odkrywać piękno Kościoła, bowiem w roku duszpasterskim, który przeżywamy w Polsce, w tej formacji katolików i chrześcijan, tematem nam zadanym jest prawda o Kościele Chrystusowym. Dziś chcemy odkrywać ją tak, by w Kościele odkryć doświadczenie, że nie jesteśmy sami. Nikt nie jest sam. Ważnym słowem, które nam rozjaśnia tę prawdę, jest słowo z nauki Soboru Watykańskiego II, z Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele, gdzie czytamy: Wprawdzie w każdym czasie i w każdym narodzie miły Bogu jest każdy, kto się go boi, lęka i postępuje sprawiedliwie. Spodobało się jednak Bogu uświęcać i zbawiać ludzi nie pojedynczo, z wyłączeniem wszelkich wzajemnych powiązań, lecz ustanowić ich jako lud, który uznałby go w prawdzie i jemu święcie służył. To trudny tekst, ale ukazujący zamysł Kościoła. Spodobało się Bogu uświęcać ludzi nie pojedynczo, ale we wspólnocie. Dziś z małżonkami Asią i Jackiem Kędzierskich z Domowego Kościoła chciałbym ten temat rozwinąć. No właśnie, drodzy małżonkowie, w Kościele nikt nie jest sam. Jak to rozumieć?
Trzeba sobie wyobrazić siebie na morzu, w małej łódeczce. Jest noc, środek burzy, silny wiatr miota tą łódeczką. Trudno na własną rękę dotrzeć do portu. Ale obok spokojnie podpływa ogromny okręt, a kapitan tego okrętu zaprasza do wejścia na pokład.
Pewien francuski pisarz w swojej książce o historii Kościoła napisał takie zdanie. Święty Kościele, nasz Kościele, ogromny, stary okręcie z linią zanurzenia zawsze na poziomie fal. Chcę Ci powiedzieć, że bez Ciebie bylibyśmy jedynie nieszczęsnymi barkami zagubionymi w mgle i burzy.
Odnosząc się do tego właśnie obrazu, możemy powiedzieć, że w podróż na drodze wiary możemy wybrać się pojedynczo, samotnie. Możemy powiedzieć, że Kościół nam do niczego nie jest potrzebny. Możemy powiedzieć, że zasady Kościoła są już przestarzałe i dzisiaj się już tak nie da żyć. Ale zamysł Pana Boga był inny i jest inny.
Panu Bogu się spodobało uczynić z nas swój lud. Pan Bóg jest gwarantem nieomylności oraz bezpiecznego dopłynięcia do odpowiedniego portu. Tym portem jest nasze zbawienie. We wspólnocie każdy ma swoje miejsce. We wspólnocie każdy ma określone zadanie, ale też każdy może liczyć na pomoc innych w razie problemów. Każdy może liczyć na pomoc w przypadku kryzysu czy w jakiejś wyjątkowej sytuacji. W tej wspólnocie przeżywamy swoje radości i smutki, sukcesy i porażki. W tej wspólnocie jest między nami kapitan, który mądrze i z miłością nami kieruje.
Dlatego mamy zadanie. Zastanów się, w jaki sposób pomagasz swojemu małżonkowi, dzieciom, domownikom, może znajomym, sąsiadom w pracy. W jaki sposób pomagasz im w wypełnianiu zadań chrześcijańskich, rodzinnych, zawodowych. A może jak pomagasz w drodze wiary. Jeżeli pomagasz, to zastanów się, w jaki sposób możesz to robić jeszcze lepiej.
Może wyznacz sobie jedno zadanie, które wykonasz wspólnie z członkiem swojej rodziny. Takie zadanie, które pomoże twojej osobie bliskiej w pogłębieniu relacji z Panem Bogiem. Cóż może być takim zadaniem? To może będzie rozmowa. To może będzie wspólna modlitwa, może pielgrzymka, może po prostu zobaczenie jakiegoś ciekawego, religijnego filmu, które pomoże zbliżyć się do Pana Boga.
W Kościele często słyszymy sformułowanie bracia i siostry. Może nawet czasami ono nas drażnić, ale tak naprawdę ono ukazuje sens Kościoła. Kościołem jesteśmy my, nasi bracia i siostry. Tak więc nie jesteś sam. Obok ciebie żyje Kościół. Na kolejne spotkanie, w którym chcemy poznawać piękno Chrystusowego Kościoła. Zapraszamy już za tydzień.